Praca w nocy w 2026 roku. Ile dokładnie powinni Ci zapłacić? Wbrew pozorom to wcale nie jest kwestia uznaniowa. Pracownik wykonujący pracę w porze nocnej ma ustawowe prawo do dodatku do wynagrodzenia, a wynika ono z artykułu 151 Kodeksu pracy. Dodatek ten nie może być zastąpiony żadną inną formą rekompensaty, czyli ani czasem wolnym, ani jakąś tam premią uznaniową. Ta pora nocna musi być określona w układzie zbiorowym, regulaminie pracy albo w informacji o warunkach zatrudnienia. Obejmuje ta pora 8 kolejnych godzin mieszczących się pomiędzy 21 a 7 rano. Jeśli pracodawca nie wskazał tych godzin, w praktyce przyjmuje się cały przedział między 21 a 7 i w razie kontroli Państwowej Inspekcji Pracy pracodawca zostanie zobowiązany do uzupełnienia takiej dokumentacji. W 2026 roku minimalne wynagrodzenie wyniesie 4806 zł. Dodatek nocny to 20% stawki godzinowej wynikającej z minimalnego wynagrodzenia wyliczonej dla konkretnego miesiąca według jego nominalnego czasu pracy. Tu bez znaczenia jest wysokość indywidualnej pensji. Dodatek nocny przysługuje niezależnie od Twojego wynagrodzenia podstawowego i niezależnie od dodatków za nadgodziny. Pracownik może więc otrzymać jednocześnie wynagrodzenie za godzinę pracy, dodatek 100% za nadgodziny oraz dodatek za pracę w nocy. Podsumowując, praca w nocy to nie jest uprzejmość pracownika wobec pracodawcy, to dodatkowy obowiązek pracodawcy, ściśle policzalny i niewyłączalny. Jeśli chcesz się upewnić, czy Twój dodatek nocny naliczany jest prawidłowo, napisz w komentarzu. Na te proste pytanie postaram się odpowiedzieć pod filmem. W bardziej złożonych sytuacjach oczywiście zapraszam Cię na konsultacje i nie zapomnij obserwować profilu.